Wirus komputerowy stworzył armię robożołnierzy, która pomogła mu zapanować nad światem. Zostało tylko jedno bezpieczne miejsce, ukryte pod kopułą miasto Korbut. Jego jedyną nadzieją są...
Power Rangers R P M, brońmy się! Power Rangers R P M, walczymy razem! Power Rangers R P M, brońmy się! Power Rangers R P M, brońmy się! Power Rangers R P M, walczymy razem! Power Rangers R P M, brońmy się! Power Rangers R P M, brońmy się!
Power Rangers R P M. Casting na zielonego.
Przed nami kolejny kandydat na Zielonego Rangera. Pozwólcie, że przedstawię kapitan Gładzioch. Na co dzień obsługuje przyjęcia urodzinowe i chrzciny, ale jest gotowy do wielkich poświęceń. Dobra, zaczynaj.
Ach, to straszne, a mimo to nie mogę oderwać wzroku.
A, nie ma powodu do obaw. Ten utalentowany pan to był tylko wstęp do prawdziwego castingu. Y, y, najlepsi kandydaci dopiero przed nami, y, więc... Możemy to wyłączyć? E,
Każdy z kombinezonów Rangersów steruje ruchem elektronów w energetycznym biopolu. Owe biopole zakrzywia czasoprzestrzeń w celu uruchomienia określonych funkcji.
Mam udać, że coś z tego zrozumiałem?
Kombinezon serii niebieskiej potrafi wpływać na linię czasową. Może zatrzymać ruch elektronów w całym biopolu i na dziesięć sekund wstrzymać upływ czasu. Kombinezon serii żółtej potrafi odczytywać sygnatury energetyczne i skupiać ich bieg w określonych punktach. Kombinezon czerwony skupia pole bioenergetyczne, tworząc eksplozję.
A teraz coś o mnie.
Kombinezon czarnej serii Power Rangers posiada funkcję niewidocznej i bardzo wytrzymałej tarczy, która na pięć sekund czyni go odpornym na wszelkiego rodzaju ataki.
Całkowicie?
Gdy tarcza jest w pełni naładowana, możesz teoretycznie wytrzymać bezpośrednią eksplozję o sile czterdziestu megapulsów.
Teoretycznie. I wy jeszcze tego nie sprawdziliście, prawda?
Tak, ty to zrobisz.
Świetnie. Włączam zasilanie.
Uważam, że nauczysz się posługiwać kombinezonem, zanim Ziggy i reszta Rangersów znajdą dobrego kandydata na operatora serii zielonej.
Panie i panowie, przywitajmy oklaskami... Stój, wracaj tu. Kolejny kandydat? Ninja.
Czy chciałbyś zostać zielonym rangerem?
Tak.
A co umiesz robić?
Umiem tańczyć i śpiewać.
Ma swój własny pojazd. Pomyślcie, walczycie z wrogiem, a tu ulewa. Szybkość. Jego ulubiony kolor to niebieski, ale na pewno jakoś się dogadamy. Jest gibki. Trochę wyżej i trzy, dwa, jeden, start. Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Jeszcze raz. Jest w pudełku. Nie może wyjść. U, wciąż w nim jest. Przepraszam. Hipnotyzuję. Yy, przyniosę. W tym przypadku mamy dwóch w jednym. Świetna okazja.
Dosyć. Wystarczy już. Ziggy, przecież my szukamy zielonego rangera, a nie klauna.
Chcecie klauna? Bo mam takiego kandydata.
Zmęczył mnie ten cyrk. Spadam do domu.
Dzięki, świetnie się bawiłam.
Nie, zaczekajcie, nie wychodźcie. Chciałem po prostu zbudować napięcie przed ostatnim, najlepszym kandydatem.
Och. Ziggy? Ostatnia szansa.
Casting na rangera.
Nie ty, nie ty. Zdecydowanie nie ty.
Przepraszam. A może ja?
Fresno, Bob! Ale numer, to zabawne, wszędzie cię szukałem.
A więc to twój szczęśliwy dzień. Znalazłeś mnie.
Czekaj, chyba wiem, co myślisz. Pewnie powtarzasz sobie...
Gdzie to jest?
Właśnie! Gdzie to jest? To pytanie za milion dolarów.
Za pięć milionów dolarów.
Tak. Zanim powiesz, żeby...
Chłopcy, zajmijcie się nim.
Nie, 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 zaczekajcie. Nie, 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 chwila, panowie.
Uwaga! Oto podziemny plutonowy kretobot!
Piękny! Potrafi kopać tunele. Ten metalowy kret wykopie sobie tunel pod tarczą i z łatwością dostaniemy się do Koryntu.
A wtedy raz na zawsze rozprawimy się z Power Rangers!
Zostawcie to mnie! Wymyśliłem niezwykle skuteczny plan zniszczenia Rangersów.
Dlaczego, Ziggy? Dlaczego to zrobiłeś? Jesteś po prostu tak pazerny, czy może tak głupi?
Właściwie to zależy od tego, y, co pan... Y, przepraszam, jakie były te dwie opcje? Y, e, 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 O!
Też chcesz oberwać, dziadku?
Właśnie popełniłaś wielki błąd, młoda damo. A ty? Członkowie wszystkich pięciu karteli wiedzą, że wróciłeś do miasta, więc lepiej, żebyś nam oddał to, co nam się należy. Idziemy.
Ci kolesie mają naprawdę wielkie szczęście, że się zjawiłaś, bo właśnie miałem spuścić im porządne manto.
Tak, rzeczywiście wyglądali, jakby pilnie potrzebowali pomocy. Ale skoro im już nic nie grozi, to w takim razie wracam do kolejki.
Kolejki na casting Rangera? Dobrze mówię?
Wiesz, w sumie to nie wiem, czy nadaje się na Rangera, ale...
Spokojnie, na pewno się nadajesz. Uwierz mi.
Serio? Skoro tak mówisz.
I znowu wykroczyła poza skalę.
Jak? Niezła, co? I czyja to zasługa? No, czyja?
Tenaya Sevenson, pilot helikoptera telewizyjnego. Ziggy, skąd ty ją wytrzasnąłeś?
Co tu dużo mówić, po prostu dotrzymuję obietnic. Mam swoje sposoby.
Ona jest idealna, zbyt idealna.
Tenayo. Moje gratulacje. Właśnie dołączyłaś do Power Rangers.
Musimy jak najszybciej aktywować trening serii zielonej.
W takim razie przeprowadźmy fuzję D N A.
To ja lecę po zielony morfer.
Ziggy!
Spisałeś się.
Tylko pamiętaj, Ziggy, strzeż tego morfera bardziej niż oka w głowie.
Poważnie, doktorku? Czy to nielekka przesada?
Ten morfer zawiera podstawowy kod D N A zielonej serii. Pod żadnym pozorem nie możesz pozwolić, aby wpadł w niepowołane ręce.
Dobra, spoko, Ziggy nigdy nie zawodzi, no bo w końcu kto wam znalazł zielonego rangera? No, kto?
Wybacz, ale nadal odbieram mieszane sygnały.
Nie ma sprawy, przecież ostrożności nigdy za dużo.
Hej!
Hej, wróciłem! Mam zielony morfer dla genialnej robooszustki!
Dzięki, przyda mi się.
O, o nie! Ej, nie chciałbym być niegrzeczny, ale... Czym ty jesteś?
Tenaja, generacja siódma. Człekokształtny, infiltrujący robot Venjixa. Potrafię myśleć jak człowiek i jestem ostatnim stadium ewolucji maszyny.
Właściwie to było retoryczne pytanie. Drogi! Sorki!
Ziggy! Ziggy! Halo!
Oh.
No proszę, to nie wygląda zbyt obiecująco, prawda?
Doktorku, mówi Ziggy, odbiór.
Tak, Ziggy?
Yy, pamiętasz kandydatkę na zieloną rangerkę? Okazało się, że jest zabójczym robotem stworzonym przez Venjixa, więc chyba się pomyliłem.
Zielony morfer jest bezpieczny?
Nic mu nie jest. Mnie również. Dzięki za troskę.
Ziggy, odwróć uwagę tego robota. Musisz grać na czas. Już tam jadę. Namierzę morfer.
Szybko, bo ten robot jest inny.
Inny? To znaczy, wyjaśnij mi.
Ten, ten robot... Świetnie się bawi.
To moja wina. Nie powinienem był wysyłać Ziggy'ego po zielony morfer.
Mamy jakieś wieści?
Straciliśmy połączenie z Ziggy. Dillon go szuka. Chwila. Odbieram silną aktywność sejsmiczną w sektorze E trzy.
Trzęsienie ziemi?
Nie. O wiele gorzej.
Nie boję się ciebie, pani Tenajo siedem.
Czyżby? A powinieneś!
Dobra. Dobra. Muszę grać na czas, grać na czas.
Fresno, Bob! Tęskniłeś za mną?
Ziggy! Muszę przyznać, że nie przestajesz mnie zadziwiać.
Miałem ci to oddać.
Żartujesz? To, co masz oddać, nie zmieści się w torbie. Mam rację?
To jest moje!
Twoje? Czekałem na to od... Hej, to przecież ta dziewczyna.
Zgadza się, a skoro już spotkaliście się, możecie sobie porozmawiać. Dowiedzcie się czegoś o sobie, a potem się pobijcie.
Chwila. On ją tutaj